Witaj na podcaście, w którym opowiadam o emocjach, ciele i terapii. Nazywam się Bartosz Zadurski i dziś chciałbym opowiedzieć o metodzie oddechowej Butejki. Konstanty Butejko był lekarzem, który w czasie swoich studiów, w czasie swojej praktyki pierwszej obserwował chorych pacjentów, bardzo chorych, których, którym często towarzyszył w ostatnich dniach ich życia. I to, co robił, to obserwował ich oddech. Zauważył, że czym ich stan zdrowia się pogarszał, tym bardziej ich oddech stawał się krótki, szybki. Był znany z tego, że po pewnym czasie był już w stanie przewidzieć, kiedy ktoś odejdzie z tego świata na podstawie obserwacji oddechu. Tak się złożyło, że sam Butejko zachorował dosyć, dosyć poważnie, miał złośliwe nadciśnienie tętnicze i lekarze ogółem nie dawali mu zbyt, zbyt dobrych rokowań, zbyt dużych szans na wyleczenie się z tego. I był taki dzień, w którym Butejko obserwował swój oddech. Tego dnia miał bardzo silne bóle, bóle głowy, bóle nerek, ból sercu i zaobserwował, że jego oddech staje się taki jak tych bardzo, bardzo chorych pacjentów, których obserwował. I miał taką refleksję, czy wpływając świadomie na swój oddech, będzie w stanie wpłynąć na te doznania, które, które miewał, na te symptomy choroby i spróbował swój oddech spowolnić. Zrobił to, spowolnił swój oddech, wyciszył go i zauważył, że po kilku minutach te objawy, które miał, zniknęły. Co dało mu do myślenia i postanowił sprawdzić, czy ten oddech ma realnie na to wpływ. I po chwili wziął kilka większych oddechów, szybkich. Okazało się, że ból natychmiast powrócił. Następnie znów zredukował swój oddech i ból zniknął. To był moment, w którym ta metoda zaczęła powstawać. Metoda, która bazuje na zdrowiu. Jest to oddech funkcjonalny dla naszego zdrowia. Niestety większość z nas oddycha niepoprawnie. Często nie mamy też tej świadomości niepoprawnego oddychania, w szczególności oddychania przez usta.
Z tego względu, że jak pytam osobę, czy to w gabinecie, czy na kursach, jak często oddychają przez usta, najczęściej pada odpowiedź wcale. I zazwyczaj po chwili, gdy coś im mówię, obserwuję, że mają rozchylone usta, otwarte usta, więc przez nie oddychają. I często właśnie nie mamy tej świadomości. Jeśli rano budzimy się z suchością w ustach, może być to oznaka tego, że w nocy oddychamy przez usta. Jeśli chrapiemy, mamy taką pewność, że oddychamy bardzo ciężko i oddychamy przez usta w nocy. I niestety ten, ten wzorzec błędnego oddychania przez usta jest bardzo częsty. Tak samo jak częste jest to, że oddychamy nadmiernie, oddychamy szybko, nieregularnie. Mamy takie przekonanie, które się wzięło z różnych źródeł, że oddychanie dużą objętością powietrza jest dla nas dobre, że to nas bardziej dotlenia. Okazuje się, że jest to błędne przekonanie. Tak samo jak ziewanie jest taką też często oznaką niepoprawnego oddychania. Więc zdrowy oddech to oddech powolny. Zdecydowanie oddech przez nos. Mówi się o tym, że możemy tak często oddychać, oddychać przez usta, jak często jesteśmy w stanie jeść przez nos. Z tego względu, że usta powinny służyć tylko i wyłącznie do jedzenia i mówienia. W pozostałym czasie usta powinny być zamknięte i powinniśmy oddychać przez nos. Jeśli tak się nie dzieje i oddychamy przez usta, to bierzemy zbyt duże oddechy, zbyt duże wdechy i zbyt duże wydechy. Jeśli nasze wydechy są duże, powoduje to, że tracimy bardzo cenny gaz, jakim jest dwutlenek węgla. Okazuje się, że to od tego gazu, od stężenia tego gazu zależy to, czy jesteśmy dotlenieni, czy nie. Z tego względu, że krew jest wysoko nasycona tlenem. Ale to, czy tlen wydostanie się z krwi do naszych komórek, w konsekwencji do naszych narządów, także mózgu i serca, jest zależne od stężenia tego gazu. Jeśli spada on na poniżej pięciu procent, tlen, tlen przykleja się do hemoglobiny, krąży w krwiobiegu, a nie wydostaje się w takiej ilości, jak powinna do komórek. Więc jesteśmy niedotlenieni poprzez to, że bierzemy duże oddechy, że nadmiernie oddychamy. To jak sobie możemy pomóc? To spowolnić ten oddech, wyciszyć go i zdecydowanie oddychać przez nos.
Jeśli oddychamy przez usta, to powietrze, które wdychamy, nie jest też ogrzewane, jak to ma miejsce w jamie nosowej. Nie jest też sterylizowane przez bardzo cenny inny gaz, jakim jest tlenek azotu, który działa wirusobójczo, drobnoustrojowo-bójczo i on się głównie znajduje w jamie nosowej. Więc jeśli nie oddychamy przez nos, to łatwiej łapiemy infekcję. Z tego względu, że nie ma tej sterylizacji. Dodatkowo oddychamy zimnym powietrzem, nieogrzanym, więc znów łatwiej o infekcję. Jeśli oddychamy nadmiernie, nasz mózg dostaje dosyć silne bodźce i trochę wymyka nam się spod kontroli. I bardzo często w przypadku nadmiernego oddychania pojawiają się odczucia lęku, pojawiają się ataki paniki, stany lękowe. Stany lękowe są bardzo mocno związane z naszym oddechem i możemy na nie wpłynąć właśnie ćwicząc nasz oddech. Zwróć teraz uwagę na swój oddech. Nic nie zmieniaj, tylko go zaobserwuj. Zwróć uwagę, czy oddychasz przez nos, czy przez usta. Czy twoje usta są choć trochę rozchylone? Zwróć uwagę na długość swojego wdechu i długość wydechu. Czy wdech i wydech jest na podobnym poziomie? Czy wdech bądź wydech jest dłuższy? Zwróć uwagę, co się porusza w twoim ciele pod wpływem wdechu i co się porusza w twoim ciele pod wpływem wydechu. Zwróć uwagę na prędkość swojego oddychania i regularność. Bardzo często jest tak, że wdech i wydech jest równy, a czasem nawet wdech jest dłuższy niż wydech, co prowadzi do tego, że nasz organizm jest nadmiernie pobudzony. Idealnie by było, aby nasz wydech był dłuższy niż wdech. Najprostszą techniką wyciszającą jest skupienie się na oddechu i skupienie się na wydechu i delikatnie go wydłużanie. Delikatnie, w komfortowy sposób, nie siłowo. To będzie zdecydowanie nas wyciszać i uspokajać. Może udało Ci się zaobserwować, co się ruszało w Twoim ciele pod wpływem oddechu. Czy ruszał się bardziej brzuch, dolne żebra, klatka piersiowa, a może barki?
Prawidłowy oddech to oddech przeponowy, bardzo często mylony z oddechem brzusznym. Oddech brzuszny nie jest oddechem przeponowym. Oddech przeponowy to oddech dolnożebrowy, w którym dolne żebra się aktywują do ruchu w sposób delikatny. Więc jeśli bardziej aktywuje się brzuch, jego dolna część, albo klatka piersiowa, albo barki, to znaczy, że oddychamy troszkę niepoprawnie z tego względu, że aktywują się mięśnie pomocnicze, które powinny się aktywować tylko wtedy, gdy mamy nadmierne pobudzenie, większe pobudzenie niż zazwyczaj, gdy praktykujemy coś intensywnego, jakiś intensywny sport, albo mamy jakiś wytężony wysiłek, stres, to wtedy aktywują się mięśnie pomocnicze, aby pomóc nam w oddechu. Ale w standardowym, neutralnym oddychaniu powinny aktywować się głównie, powinna aktywować się głównie przepona, czyli ten ruch powinien być na poziomie dolnych żeber. Oddech oczywiście powinien być przez, no, przez nos, nie przez usta. Możemy na to wpłynąć, zwracając na to uwagę, możemy na to wpłynąć, robiąc ćwiczenia oddechowe metody Butejki, a w nocy, gdy nasza świadomość jest wyłączona i nie możemy obserwować tego, możemy na to wpłynąć bardzo prostą techniką, zaklejając swoje usta plasterkiem. Plasterkiem papierowym, czyli z wiskozy o szerokości dwa i pół centymetra, zaklejamy usta po to, aby oddychać przez nos. I tu też taka ciekawostka, jeśli wasz nos jest często zatkany, często jest nieżyt nosa, to tak się dzieje wtedy, gdy my oddychamy przez usta, gdy nie oddychamy przez nos. On się nam zatyka. Czym bardziej będziemy oddychać przez nos, tym bardziej nos będzie się odtykał. Więc zdecydowanie warto na to zwrócić uwagę i w szczególności jeśli pojawia wam się taka myśl, nie mogę zatkać, zakleić ust plasterkiem, bo, bo będzie mi ciężko oddychać, bo mój nos jest ciągle zatkany, to właśnie to spowoduje odetkanie nosa, między innymi. Oczywiście warto to wesprzeć ćwiczeniami. Plasterka nie używamy u dzieci poniżej piątego roku życia, też go nie używamy, gdy jesteśmy pod wpływem alkoholu czy jakichś środków psychoaktywnych, ale standardowo możemy to zrobić na noc. Jeśli pojawia się jakiś stres przed tym, aby użyć plasterek, polecam, aby za dnia na dwadzieścia trzydzieści minut go użyć i sprawdzić, że nie jest to nic strasznego i można spokojnie oddychać w taki sposób. Więc bardzo do tego polecam, bo to jest prosta technika, która może dać nam szybkie efekty. Efekty takie, że gdy oddychamy poprawnie w nocy, budzimy się z większą ilością energii. Nasz sen jest lepszej jakości.
Rano powinniśmy tuż po przebudzeniu być rześcy. Powinniśmy mieć energię. Jeśli pierwsze co po przebudzeniu, o czym myślimy, to wypicie kawy, bo jesteśmy nie do życia, to znaczy, że coś nie tak funkcjonuje w naszym organizmie. Oczywiście może być tego wiele przyczyn, nie tylko oddech, ale praktyka z oddechem bardzo potrafi w tym wspomóc. I z doświadczenia wielu osób, którym to zalecałem, wiem, że i też swoim, że naprawdę może być to bardzo, bardzo cenne i pomocne, że budzimy się z większą ilością energii, bardziej rześcy, możemy spać w konsekwencji później krócej, więc bardzo polecam od tego zacząć. Prosta, prosta sprawa. Oddech będzie wpływać na nasze zdrowie, na to, jak będą pracować nasze organy, więc może być bardzo, bardzo pomocny do tego, żeby wspomóc się w homeostazie, ale też wspomóc się w tym, jeśli pojawiają się jakieś symptomy choroby. Więc bardzo polecam, w szczególności w astmie, w alergii. Metoda Butejki jest przebadana, jeśli chodzi o astmę. Większość osób, gdy zaczyna stosować tą metodę, odstawia leki na astmę, oczywiście pod opieką lekarza. Ma mniej epizodów, one praktycznie już się nie pojawiają. To samo jest z alergią. Bardzo pomocne ćwiczenia oddechowe będą w przypadku problemów z sercem i wspomnianym już atakiem paniki. Gdy mamy stany lękowe, to zdecydowanie będzie to bardzo pomocne. Podsumowując, zachęcam do tego, żeby oddychać wyłącznie przez nos, oddychać delikatnie, spokojnie, regularnie, przeponowo, czyli z delikatnym ruchem dolnych żeber i żeby ten wydech najlepiej był troszkę dłuższy niż wdech. W nocy oddychamy spokojnie, łagodnie, więc bardzo pomocne może być zaklejenie ust plasterkiem. Jeśli macie jakieś pytania, śmiało piszcie. Zachęcam do subskrypcji podcastu oraz moich stron na Facebooku, Instagramie. Dzięki i do usłyszenia.